Cześć, przed nami zadanie dwunaste z nowej ery dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Prosta o równaniu y równe jest ax plus b przechodzi przez punkty p minus trzy i trzy oraz q równy cztery i minus dwa. Współczynnik b w równaniu tej prostej jest równy. Najprostszym sposobem oczywiście, moi drodzy, to jest podstawić do układu równań, czyli to jest nasz jeden x, to jest y, to jest x, a to jest y. No zaczniemy sobie od współrzędnych punktu P. Także za y podstawiamy trzy równa się, tu sobie od razu zapiszemy, że minus trzy a plus b. I drugie współrzędne, czyli minus dwa równa się cztery a plus b. I w klamereczkę. No jeżeli chcemy obliczyć nasz współczynnik b, no to postarajmy się od razu wyzerować, yy, wyzerować współczynnik a. Trójka i czwórka, no najlepiej sprowadzić jedno i drugie do dwunastki, czyli górę mnożymy razy cztery, a dół mnożymy razy trzy. No to i pamiętamy, tu bardzo ważna uwaga, pamiętamy, że ta czwórka, czyli razy cztery, dotyczy wszystkiego. I współczynnika, który jest po lewej stronie od rów-, znaku równa się, i wszystkich składowych po prawej stronie od znaku równa się. Także trzy razy cztery, no to mamy dwanaście, równa się minus trzy razy cztery to jest minus dwanaście a i plus cztery b. Dół mnożymy razy trzy i znowu minus dwa razy trzy, czyli minus sześć, równa się dwanaście a plus trzy b. W klamreczkę tutaj nam się a wyzeruje, także możemy już przejść do obustronnego dodawania. dwanaście odjąć sześć to jest sześć, to nam się ładnie skraca i cztery b plus trzy b to jest siedem b. My chcemy obliczyć b, także przy b przeszkadza nam siódemka, dzielimy to, czyli b równa się sześć siódmych. I to jest odpowiedź D.